Siemano, dziś zrobimy sobie aglio e olio, czyli słynny makaron, na który w filmie Szef została poderwana Scarlett Johannson. Do jego przygotowania potrzebować będziemy zaledwie pięciu składników: makaronu spaghetti, oliwy z oliwek, cytryny, płatków chili i świeżej natki pietruszki. A no i jeszcze oczywiście czosnek, którego wcześniej zapomniałem, no bo w końcu aglio e olio no to oliwa i czosnek, więc jego też nie mogło zabraknąć. Przepis jest bardzo szybki, dlatego zanim zabierzemy się za gotowanie, musimy zrobić nasz mise en place. Siekamy w cienkie plasterki trzy cztery ząbki czosnku, starając się, by były one jednakowej grubości. Wiem, że to dużo jak na porcję, ale siekając go w ten sposób, nie będzie on tak intensywny jak na przykład po przeciśnięciu przez praskę lub ścieraniu na tarce. Czosnek jest gotowy, więc bierzemy się za moje ulubione zajęcie, czyli siekanie natki pietruszki. Obrywamy listki z jednego pęczka, kilka cienkich łodyżek zupełnie nie przeszkadza, ale te grube się nie nadają. Je możecie zachować na przykład do gotowania bulionu. Teraz je zbieramy, ściskamy, zwijamy i drobno siekamy. Obracamy je o dziewięćdziesiąt stopni i możemy pobawić się w szefów kuchni z programów telewizyjnych, którzy siekają zioła w ten sposób. Natka gotowa, mise en place gotowe, więc bierzemy się za gotowanie. Zagotowujemy wodę na makaron, dobrze ją solimy i wrzucamy do niej sto dziesięć gramów suchego makaronu spaghetti. Inny długi makaron też będzie w porządku. Na patelnię obok wlewamy trzydzieści mililitrów oliwy z oliwek, wsypujemy czosnek i włączamy mały ogień. Pamiętamy o tym, żeby mieszać makaron w garnku, tak aby się nie posklejał. Doprawiamy czosnek solą oraz świeżo mielonym czarnym pieprzem i smażymy. Kluczem jest smażenie go na małym ogniu, dając mu powoli się skarmelizować i wydobywając z niego smak. Czosnek łatwo jest spalić, przez co będzie gorzki, dlatego lepiej nie robić tego na większej mocy. Operujemy szczypcami na przemian w garnku i na patelni, tak aby wszystko równomiernie się gotowało i smażyło. Po około pięciu minutach dodajemy jedną czwartą łyżeczki płatków chili lub więcej, jeśli chcemy, żeby wypaliło nasze kubki smakowe, albo po prostu tolerujecie ostrzejsze potrawy. Mieszamy i smażymy dalej około dwie minuty, aż czosnek nabierze złotego koloru, tak jak tutaj widzicie. W tym momencie, aby go nie spalić, wlewamy chochlę wody z gotowania i gotujemy dalej.
Kiedy makaron będzie al dente, wrzucamy go bezpośrednio na patelnię i dodajemy jeszcze pół chochli wody z garnka. Mieszamy i gotujemy jeszcze minutę, tworząc jednolity sos. Wyłączamy ogień, dodajemy sok z połowy cytryny oraz jedną, dwie łyżki posiekanej natki pietruszki. Moja wyciskarka do cytrusów niestety nie wytrzymała presji. Mieszamy, sprawdzamy na doprawienie i według potrzeby doprawiamy. U mnie standardowo było git. By zrobić to niczym Ron Favreau, nakładamy makaron przy użyciu chochli oraz widelca do mięsa. W zasadzie on tej chochli nie używał, ale tak jest wygodniej. No i tak, ten widelec kupiłem specjalnie dla tego filmu i jestem w stu procentach pewny, że nigdy nie użyję go do krojenia mięsa. No i nasze spaghetti aglio e olio jest gotowe. Na ekranie pojawią Wam się kalorie i makroskładniki jednej porcji.
Dobra, no to pora próbować. Fajny sos, taki delikatnie ostry. Nie szalałem z tym chili, no bo nie mam takiej tolerancji na ostre. Fajny, odświeżający, przez tą natkę pietruszki, przez cytrynę, fajnie się to wszystko łączy. Powiem tak, jest to pyszny, szybki, prosty makaron, który przygotujecie zaledwie z pięciu czy z sześciu składników, nie pamiętam. Jedyne, czego w nim brakuje, to jakiejś Scarlett Johannson obok.